Cześć! Dzisiaj będzie top najlepszych koni 2020, ale na początku chcę pozdrowić Julite M. Pozdrawiam i chcę pozdrowić jeszcze Zosię LPS Horses. Pozdrawiam Was. Przejdźmy już do filmu. Jak widzicie, wybrałam te konie, co są z tego roku i już mówię, czemu są najlepsze. Zacznijmy od pierwszego konia. Pierwszym koniem jest klacz fryzyjska 2020. Ma na imię Lawenda i jest ona maści karej, jak to u fryzów. Ona jest rasy fryzyjskiej i tak, ma prześliczny ogonek, taki zapleciony takiego warkocza. Ma szczotki pędzinowe i tutaj naprawdę się postarała, ma prześliczny tutaj taki warkoczyk. Ta klaczka jest prześliczna i bardzo Wam ją polecam i moim zdaniem to jest najlepsza klaczka 2020 z tego roku. Tak, fryzyjska. Przejdźmy do kolejnego konia. Kolejnym koniem jest ogier szwarcwaldzki ze Schleich. Ma na imię Budyń i jest on takiej maści taki ciemny kasztan. Ma takie szare kopytka, ma latarnię białą i jest po prostu cudowny. I jeszcze raz mówię, że ma na imię Budyń. Przejdźmy też do kolejnego konia. Kolejnym koniem jest źrebię szwarcwaldzkie, ma na imię Czekoladka i jest tej samej maści co jej tata. Jest maści taki właśnie ciemny brąz, kasztan. Tak, ma brązowe kopytka, a i tatuś miał szare. Tak. I też ma latarnię. Tak, i tak się prezentuje. Teraz przejdźmy już do kolejnego konia. Kolejnym koniem jest klacz szwarcwaldzka, ma na imię Kasztanka i jest tej samej maści co ta rodzinka właśnie, czyli taki właśnie ciemny brąz lub kasztan. Tutaj ma takie szare kopytka, tutaj ma brązowe. I jest też prześliczny i bardzo Wam polecam. I tą rodzinkę bardzo Wam polecam, bo jest prześliczna i moim zdaniem ta rodzinka jest bardzo najlepszą rodzinką Schwarzwaldów na rok 2020. Przejdźmy do kolejnych koni. Kolejnym koniem jest klacz rasy Standardbred. Ma na imię Forsycja i jest maści zabelowatej. Ma podkowy i ma brązowe kopytka, takie jasne. I moim zdaniem ona jest prześliczna, no chociaż jest bardzo duża, bo mogę Wam ją porównać. Już Wam porównam. Czekajcie minutę. Jak widzicie, klacz fryzyjska jest mniejsza, a klacz Standardbred jest duża. Tak, i tak się prezentują. Moim zdaniem to jest najlepsza klacz, jaka wyszła w tym roku. I mi się bardzo podoba i bardzo wam ją polecam.
I ostatnim koniem jest to ten pan, ma na imię Lucky i jest on rasy tej samej, czyli Standardbred. Jest właśnie taki ciemny kasztan, ma taki jakby skarpetki białe, ma takie jakby brązowe kopytka, no i ma czarne włosy i jest, no w sumie jest chudy, to jest taki troszkę minusik, ale w sumie to jest bardzo fajny wałaszek i moim zdaniem to jest najlepszy wałach. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i oczywiście jakiegoś fajnego komentarza. Możecie też mi napisać, czy ja mam rację, czy nie mam. Znaczy, każdy ma swój jakby gust, więc wiecie. A teraz wam pokażę mojego takiego pana, który mi cały czas przeszkadzał w nagrywaniu. Czekajcie.